Dzień dobry, witamy, witamy.
Hej.
Piękny widok baloty. A tutaj patrzcie, talerzuwa przeleciała. Kurde, jest gdzie chodzić. Pozdrowionka dla Basi i Grzesia, Czarnej i Grega.
Pozdrawiamy.
Dla wyczochranych też tutaj na tym polu walczyli. Lecimy. Popadało. Wczoraj cały dzień lało tak solidnie. Także będzie się mega fajnie kopać, będzie przewodność. Mam nadzieję, że coś jeszcze tutaj wygrzebiemy fajnego. O! Dobra. Trzymajcie kciuki. Coś pani chce powiedzieć?
Lecimy.
Po sreberka.
Pa.
No i pierwsza monetka, czwarty sygnał. Zaczynam od piątki Adolfowej. Wrona z wiatrakiem. Masz monetkę? Nie masz. Także wygrany konkurs. Ważne, że nie guzik. <laughs> No i lecimy. Jest areał. No i ładnie tu wychodziło, także jest szansa. I Maciek, o Maćku zapomniałem. Maciek też tutaj ładnie pokopał.
Słoneczko już wyszło. Dzisiaj ma być lampa, także kopiemy z samego rana, bo myślę, że później się nie da wyjść. Już się robi ciepło. No ale cóż, walczymy. A ja, słuchajcie, dzisiaj mam... W sumie zaczynam od... Pewnie jest to fenolek. Teraz zobaczymy. Sławek już ma monetkę, także on wygrał konkurs na pierwszą monetkę. Jedyneczka Adolfowa, trochę zajechana. No ale zaczynamy jedyneczką. Zobaczymy, jak będzie dalej. Oby lepiej. Także cóż, lecimy dalej do następnego.
Łapie słoneczko. Takie zdobionko wyszło. Coś na pewno stareńkiego. 50 lat to nie ma, podejrzewam, że co najmniej 100. Lecę dalej. A teraz mamy kluczyk z budzika, z zegara. Niestety nie cały. Myszka Miki.
No i kolejna drobinka, taka pierdółka, która jeszcze została w ziemi. Pokryweczka z fajki. Bardzo malutka, taka cieniutka blaszka mosiężna. No nic, nic fajnego nie chce wyjść. Jeszcze Adolf wyszedł. Także pole dobrze przeszukane, ale sprawdzamy, bo jak już nie ma śmieci, to lubię wyjść sreberka.
No i Sławek mnie dogonił. A ja, słuchajcie, mam kolejną monetkę. Tym razem monetka bez kopania na wierzchu. O, tutaj, tutaj. Jak już widzicie. Ojejku, zaraz zobaczymy, cóż to mamy. Cóż my tu mamy, cóż my tu mamy. Wyciągniemy. Oj, oj, oj. O, jedyneczka, słuchajcie. Cesarstwo.
I od Oli. Ola ma drugą monetkę, lecimy do mnie. Uciekamy. Ja mam trzecią. I jest to Adolf. Dycha. Mam piątkę, jedynkę i dychę Adolfową. Nic tu więcej nie ma, kurde. Masakra. No nic, no i takie wypady są. Trzeba pomustawić. Jest łapeczka lwia, ale taka maleńka już. Wykopałem kilka, ale takich dużych podstaw, tak jakby od... O, Ola coś nagrywa, tak jakby od jakiejś cukiernicy czy innego naczynia. Ciekawy jestem, od czego to jest. Ale wygląda zacnie. Fajny fanciur. Może coś napoleońskiego nawet, bo jesteśmy na szlaku. Także może być, że to Francja. No, to mam na razie mój strzał dnia. Zobaczymy, czy coś to przebije. <laughs> Łapka. Co tam? O, proszę, Ola ma medalik. Lecimy do Oli zobaczyć medalik.
No i słuchajcie, tam daleko, nie wiem, czy będziecie widzieć, o, przybliżę wam. Kotek siedział, teraz idzie, chyba z pół godziny na nas zaglądał. Obserwował nas.
A ja mam, słuchajcie, mam kolejny fancik. Tym razem już go wyczyściłam niestety. Albo stety, bo po prostu nie wiedziałam, czy to jest blaszka, czy to jest coś fajnego. Okazało się, że jest to aluminiowy medalik. Coś tam widać, ale bardzo zajechany. No ale jest medalik. Także fajnie. Super. Przy okazji medalika możemy pozdrowić Basię i Grzesia, którzy mają, czy też zrobili sobie konkursik, kto chyba więcej wykopie medalików. Także życzę Wam powodzenia. <laughs> Jednemu i drugiemu oczywiście. A ja co? A ja lecę dalej. Do następnego.
8 godzina. A tu zaczyna już powoli smażyć. Aj, zwykły kalesoniak.
A ja wykopałam, słuchajcie, kolejny fant. Patrzcie. Nie wiem, co to jest. Jakieś zdobienie? Nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy. Jest to ciężkie, długie. Chyba że to jest jakaś część do czegoś. Prędzej Sławek będzie wiedział, co to jest, niż ja. Bo ja nie mam bladego pojęcia, co to jest. Czy to jest jakieś zdobienie czegoś, czy to jest od traktora, czy co to jest, nie wiem. Troszkę to wyczyściłam. O, wygląda to tak. Ciekawe. Nie mam bladego pojęcia, co to jest, więc jak ktoś z Was będzie wiedział, to może napisać w komentarzu. Lecimy do następnego.
Jak to mówi mój przyjaciel, pozwoliłem sobie wyczyścić. Zajechany Weimarek, 24 rok. Także chyba czwarta monetka dzisiaj. To tam. Czwarta monetka moja.
A ja mam chyba guziczek. O, widzicie, tutaj jest taki, o, będzie guziczek, będzie z czymś, bardzo malutki mikroguziczek. Teraz wyczyścimy go troszeczkę. A to jeszcze nie byle jaki guziczek. Malutki jest, ale jest na nim chyba kotwica. Tak, kotwica jest. Marynarski? Nie chcę wyostrzyć w ogóle.
Ja go przejmę, dawaj.
Nie, nie wyostrzy, nie ma szans.
Bo w cieniu nagrywasz.
No bo specjalnie, żeby słoneczko. No to... Ale ja to potem usunę. Strasznie.
No, bardzo ciekawy.
Nie?
Mhm.
Kotwica i coś jeszcze tam jest.
Kotwica tutaj. Jakiś taki, jakaś gałązka jest.
No jest, ale bardzo ładnie zachowany.
Tutaj jakby taki proporzec, coś takiego.
No. Bardzo ładnie zachowany. Wszystko na nim praktycznie widać.
Łóżka niestety nie ma.
Nie ma, no nie ma, ale... No ale ciekawy guziczek.
No ale jest mistrz. Super, pięknie.
No to właśnie to wykopałam. Nie wiedziałam, co to jest.
A to jest ozdoba jakaś. Pokucie skrzyni czy coś.
No ja stwierdziłam, że do płotu. <laughs>
Może jakiegoś dyliżansu
No, nagrałam.
czy innego wozu. No fajne, no i całe, nie?
No.
Znaczy śrubki można do auta przykręcić.
<laughs> Ten kot nas dalej.
Jak konserwator pozwoli.
Aha, no tak.
<laughs>
Kot tam nas dalej obserwuje, gdzie jest w tych krzokach.
No.
Cały czas. Co się rusza, to idzie.
Pewnie nas nie subskrybuje, to zagląda co tam.
Obserwator. A tu popatrz, tutaj już nie jest tak zatalerzowane, będzie się lepiej trochę chodzić. Nie, to jest to samo pole.
No tutaj jest jakby zwalcowane.
No, to jest to samo pole, żeby nie było.
No.
Tylko połowa jest tak jakby stalerzowana, a druga połowa tak jakby zwalcowana. Także lecimy.
Leci.
Z ziemi, ale wystaje, wygląda na monetę. Wygląda na monetę, ale co to jest? Chyba że prusak, ale no nie wiem, za cienkie, chociaż może. Wygląda na monetkę. Ale
Toś dowaliła teraz.
nie wiem, co to jest. Wyglądało na monetkę.
To jest jakieś zacne. To trzeba na mokro. Patrzcie to, to jest jakieś zacne srebro.
No to czekaj, wyczyścimy. Ja nie wiem, co to jest właśnie.
Tutaj widać godło.
Ja mam same zacne zło sreberka, także wiesz.
Ja pierdzielę.
No takie wyszło.
Tutaj delikatnie jest.
Ale to tak wyszło, ja tego na pewno nie uderzyłam szpadlem. Mówię, że nie wiem, co to jest.
Czekajcie, wyliżemy to już będziemy patrzeć. No toś teraz dowaliła.
Nie wiem, co to jest.
No tutaj na polu nic więcej nie doczyścimy. Delikatnie chusteczką przetarłem. Widzę, że tu jest napis DES. DES coś tam. Powiem szczerze, że pierwszy raz widzę. I prawdopodobnie nie jest to srebro, bo tutaj na rancie, nie głupiej, na rancie widzę, że to jest miedziucha. Może być, że to albo słabej jakości moneta z oszukanego srebra, albo jakiś żeton.
A taki cieniutki?
Jakiś tokenik.
No.
Jak znajdziemy, to dodam opis.
Nieważne.
Jak nie, to będziemy liczyć na Was. No, ale zacne. Zacne znalezisko, bardzo ładne.
Ładne, no.
Tutaj jest taki orzeł na środku w herbie, korona na górze.
Ciekawe.
No wielkościowo tak prawie szóstak można powiedzieć. Troszkę większy od trojaka. No, super. Super, brawo. Ładne znalezisko.
Ciekawe rzecz.
Ikonka, fik. No i mamy kawałek nabijeczki. Ozdoba, nie wiem, siodła, czy jakiejś torby skórzanej. Także szkoda, że nie cała. No. Gdzieś tu widziałem, tu jest. A, prusaczek. A już myślałem, że sreberko. Niedawno był 1821. Teraz mamy 22, czyli drugi rok bicia tych prusaczków. I jak widzicie, jest mennica D. Także rzadkość. Szkoda, że ten stan taki dramat, nie? No niestety do kleserka to się nie nadaje. Przynajmniej do tych moich, które zbieram. Musi być zachowany rancik. I tutaj te kropeczki w otoku muszą być. Nie ma to tamto. Także monetka niestety trupek.
A słuchajcie, po monecie, która była wow, nie wiedzieliśmy, co to jest. Czy to jest moneta, czy to jest żeton, czy to jest token. Zobaczymy w domu, jeszcze ją ogarniemy. To przyszedł czas na co? Na PRL-a. <laughs> Pierwszy PRL w dniu dzisiejszym, jest to 20 groszy. Zaraz zobaczymy, kogo będziemy pozdrawiać. O, 49. Pozdrawiamy serdecznie pana Antoniego i panią Janinkę.
Tu wykopałem przed chwilą polmosa z Jurajskiej, takiego żółtego. Przypomniało mi się, że tutaj one wychodziły. Dosłownie zrobiłem krok. I patrzcie to. Jest sreberko. Chcesz zobaczyć na żywo? Silver grosz leży na ziemi. Wypukany. No.
Tego nie grali. Trochę go poliżę. No te monety trafić w ładnym stanie to też graniczy z cudem, ponieważ jest tutaj srebra w tej monecie 20% czy 22%. Także samo przez się bardzo szybko wycierały w obiegu. Mamy 1827 rok. W obiegu bardzo szybko traciły na wartości, no i tak to wygląda, niestety. No, ale jest. Liczy się sztuka w naszej konkurencji, także. No i złapał mnie kapselek. Sam raz wykopałem dołek. Gdzieś tutaj była duża krągłość, no ale zadzwonił Michał. Kapselka znacie, kojarzycie. Także gdzieś ją tu nakryłem, żeby nie schła. Pozdrawiam przy okazji Michała. Wysłałem mu to zdjęcie monety. Na pewno grupę też wysłałem tej Oli monety. I zobaczymy, co to może ktoś znajdzie, dopóki jesteśmy na polu. Słuchajcie, to będzie trójka pruska, ale raczej nic tu nie ma. Nie ma punktu zaczepienia. Także to tylko krągłość.
Już się zrobiła, że tak powiem, lampa. Słońce tak daje, że idzie zwariować. My już też powoli zmierzamy do końca pola i też lecimy do domu na kawkę. A ja jeszcze przy okazji, słuchajcie, mam kolejny fancik. O proszę, już widać już swastykę. To będzie jakaś wpinka może. Może pomoc zimowa. Zobaczymy, nie wiem, co to będzie za wpineczka. Tak mi się wydaje, że to będzie wpinka albo guzik. Poczekajcie, troszeczkę wyczyścimy. Jak ja to mówię, o gacie. Ogatki wyczyszczę i zaraz Wam pokażę. Oj, strasznie zażarta. A, tak jak myślałam, jest to wpinka. O, proszę, ze swastyką, ale strasznie zajechana. Także Fajny fancik. Szkoda, że taka zżarta. No ale cóż. Nie ma co narzekać. Lecimy dalej, słuchajcie, do następnego. Miejmy nadzieję, że jeszcze coś, jeszcze mam kawałek, także miejmy nadzieję, że coś jeszcze wyjdzie. A jak nie, no to się będziemy widzieć na podsumowaniu, ale mam nadzieję, że jeszcze coś wpadnie. No całkiem ciekawa ta wpineczka.
Proszę, Adolf na wczasach. Leży. Leży i się opala. 1942. No i jest 8 monetek i łapka lwa. No i zerwała się krówka z łańcucha. Patrzcie, jak daleko uciekła. Dostanie mi się po łbie, ale to nic. Takie życie. Takiego śmieciucha wam pokażę ciekawego. To jest tył od łuski z bocznym zapłonem. Tutaj jest na górze dziurka. Był taki pręcik, który zbijał spłonkę. Numer 16, napis E, B, London. Także. No, Ola już powoli ciśnie w moim kierunku. Powiem to magiczne słowo, magiczne zdanie. Powoli będziemy kończyć. I niech się dzieje. No jak przez godzinę nic nie wychodziło, wystarczyło powiedzieć, że kończymy. Dycha Adolfowa. Dawno nie było. Dosyć ładny stan. Menica D. No i skończyliśmy. Prawie 12 godzina. Smaży już konkretnie. Takie śmieciuchy. Znowu wpadło trochę mosiądzu. Jakieś opakowania po lekarstwach. Najwięcej jak zwykle aluminium. Posprzątane. Z tego co słyszałem, to Ola trafiła w pinkę NSDAP. Także zaraz ją pooglądam. Dla mnie dzisiaj strzałem dnia sreberko i znowu mi wypadło z ręki. No i ta łapa lwa. My się żegnamy. Sinka
Pomachaj, Sinka.
wam zrobi papa.
O, właśnie, idziemy spać.
Właśnie,
<laughs> Pora na dżemkę.
pora na kawę, kurde.
<laughs>
<clears throat> Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Pozdrawiamy. Do następnego.
Pa.